Na każdy temat.
Dzień dobry, witam serdecznie. Adrian Pietraszek, to jest audycja Na Każdy Temat, a zgodnie z wcześniejszą obietnicą dzisiaj moim i Państwa gościem jest pisarz, publicysta, redaktor naczelny Świdnickiego Portalu Historycznego, pan Andrzej Dobkiewicz. Dzień dobry, witam serdecznie, panie redaktorze, w studio.
Dzień dobry, witam panie Adrianie i witam wszystkich radiosłuchaczy.
Dzisiaj tak naprawdę nasze spotkanie trochę było dla mnie zagadką, ponieważ nie miałem jeszcze w rękach pańskiej najnowszej książki, choć zdołałem się nieco na jej temat dowiedzieć. Mówię tutaj o Riese, Krzyk rozpaczy w głuszy. I dzisiaj nasze spotkanie, mam nadzieję, że będzie trochę opowieścią o tym, jak ta książka powstawała i czego mogą spodziewać się jej czytelnicy. No właśnie, w tej zapowiedzi tej książki przede wszystkim wiodącym zdaniem jest to, że jest to pozycja, gdzie głos mają przede wszystkim więźniowie.
Tak, generalnie dotyczy historii tego, co się działo w okresie II wojny światowej w Górach Sowich, w kompleksie filii Gross-Rosen nazwanej AL Riese Olbrzym, ale nie jest to, tak jak powiedziałeś, książka o tajemnicach, sztolniach, ukrytych pociągach i tym podobnych rzeczach. Jest to książka o ludziach, bo wśród tego natłoku publikacji poświęconych właśnie tajemnicom Riese, które masowo ukazywały się w ostatnich kilku, 10 latach, jakoś kwestia samego człowieka, tego, co przeżywał w Górach Sowich, jakoś, no na pewno niespecjalnie, ale zeszła na plan dalszy, a wydaje mi się, że w żadnym aspekcie, na żadnej płaszczyźnie tego człowieka nie powinniśmy tracić z oczu. Ja jeszcze 10 lat temu kłóciłem się z jednym z dzierżawców jednego z kompleksów Riese, który przekonywał mnie, że przy wykuwaniu sztolni pracowali wyłącznie robotnicy przymusowi. Byli tam więźniowie, przeżyli straszne rzeczy i o tych strasznych rzeczach jest właśnie książka. Nie chciałem Wszelkiego rodzaju fakty historyczne, które są w zdecydowanej mniejszości w tej książce, zostały przeze mnie wkomponowane tylko po to, żeby czytelnik wiedział, gdzie się znajduje, w jakim czasie. Natomiast, tak jak mówisz, oddaję głos przede wszystkim więźniom, 6 więźniom, którzy pozostawili po sobie obszerne wspomnienia w tak szerokim zakresie, praktycznie tylko poddane takiej obróbce redakcyjnej, jeszcze się do tej pory nie ukazały.
Co było inspiracją? Co było tym takim elementem, zapalnikiem do tego, że uznałeś, że ta książka powinna powstać?
Dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, najważniejsza według mnie, to pamięć.
Czy może trochę też ten człowiek, ten, który dzierżawi tą sztolnię, czy też miał wpływ na przykład na to, że chciałeś to inaczej opowiedzieć?
Znaczy, no pewnie tak, natomiast zauważyłem, że rzeczywiście tego człowieka w Riese jest jakby trochę mniej, a historia ma dużo do powiedzenia. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że nagle historia jako historia zostaje spersonifikowana i potrafi do nas przemówić takim naszym tym głosem zrozumiałym dla nas. Co najczęściej by do nas mówiła, o co nas pytała? Ile razy do cholery mam się powtarzać? To by było chyba najczęściej kierowane sformułowanie w stosunku do nas. Ta pamięć jest nam potrzebna nie po to, żeby rozdrapywać rany, bo te rozdrapywaliśmy przez kilkadziesiąt lat po wojnie, one na szczęście powoli się zabliźniają, natomiast jest ta pamięć potrzebna, żeby nie powtórzyło się znowu to i żeby cały czas uświadamiać sobie, do czego prowadzi ideologia. Każda ideologia, która prędzej czy później się wynaturza. I to obojętnie czy w sferze religijnej, bo mamy przykłady wojen religijnych i to, co ze względu na religię działo się w historii ludzkości, jak również w sferze, nazwijmy to, świeckiej. Ta pamięć musi być przez nas ocalona i jeżeli my dzisiaj tej pamięci, nazwijmy to tak, nie zabezpieczymy i nie przekażemy młodszemu pokoleniu, to ileś procent naszej wiedzy, tej naszej pamięci zginie i następne pokolenie nie będzie potrafiło już jakby zainteresować się i pielęgnować tej pamięci i wyciągać z historii nauki.
Ta pamięć w tej książce ma przede wszystkim ludzką twarz. Tak jak wspominasz we wstępie, to nie tylko liczby, to 6 konkretnych osób i 6 konkretnych przekazów. Jak udało ci się znaleźć, dotrzeć do tych materiałów, które były podstawą twojej pracy?
Tak, w książce opisuję życie 6 osób i jestem z nimi nie tylko w momencie, kiedy jako więźniowie pracują przy wykuwaniu sztolni i innych pracach w Górach Sowich, ale chciałem pokazać ich życie przed uwięzieniem, przed wybuchem wojny i życie po oswobodzeniu po 1945 roku. Zabieg miał na celu w pierwszej części, żeby pokazać, że nieważne było, czy jesteś biednym szewcem z Bełchatowa, synem fabrykanta łódzkiego, synem intelektualisty i poniekąd w późniejszych czasach sam intelektualistą, czy synem praczki z Łodzi. Wszystkie te osoby dla systemu niemieckich obozów koncentracyjnych i w ogóle dla systemu niemieckiego w nazistowskich Niemczech były zrównane i potrzebne tylko do momentu, dopóki mieli siłę wykonywać niewolniczą pracę. Zabieg z pokazaniem życia tych 6 moich bohaterów po 1945 roku pozwalał z kolei na pokazanie, jak poradzili sobie z traumą tych obozów, to znaczy w jaki sposób reagowali, jak potoczyło się ich życie. Te przerażające czasami wydarzenia z ich życia, jaki miały wpływ na to, co robili. I są bohaterowie, którzy do końca życia nie mogli się pogodzić z tym, na przykład, że w sposób tak, no dziś byśmy nazwali mimo wszystko cywilizowany, w cudzysłowie, potraktowano zbrodniarzy wojennych, bo wręcz nawoływał w swoich wspomnieniach do tego, że powinny wszystkie obozy być na nowo otwarte, powinni tam zostać umieszczeni ci, którzy wymyślili system obozowy i oni powinni tam zginąć, a są bohaterowie, którzy mówią na przykład, że nie są w stanie wybaczyć tego, że ktoś wsypał cyklon do komory gazowej i zabił jego matkę, ale w imię pojednania, w imię tego, żeby to się więcej nie powtórzyło, jest w stanie pojednać się z tymi, którzy to zrobili. Natomiast jeżeli chodzi o materiały, bardzo pomogła mi pani Leokadia, archiwistka z Muzeum Gross-Rosen, pani Leokadia, która która pomogła mi znaleźć niepublikowane w całości, jedynie czasami były używane w książkach we fragmentach wspomnienia dwóch osób. Jedną wspomnienia jednej z osób, to wszystko byli, wszystkie te osoby, które opisuję, to byli Polacy wyznania mojżeszowego, tacy byli w AL Riese, generalnie Żydzi, także z Czech, Węgier i innych Grecji. Jedno wspomnienie, obszerne nagranie znalazłem w Muzeum Historii Żydów w USA. Jedno nagranie, i to sobie chyba najbardziej cenię, otrzymałem na kasetach magnetofonowych. Udało mi się to, że tak powiem, wyeksportować na pliki cyfrowe, więc już mam pewność, że nie zginą. I ta postać chyba, bo poznałem syna i synową mojego bohatera, jest mi chyba najbliższa. I jedną postać znalazłem w internecie, który uważam, że jest potężnym narzędziem naukowym, jeżeli jest właściwie używanym. Akurat ta osoba to jedyna osoba z zagranicy, to jest Czech, który tu pracował w naszym regionie podczas wojny, zresztą żyjący do chwili obecnej profesor historii.
Czy coś łączy te twoje postaci, czy ich obecność w twoim zapisie jest przypadkowa? Znaczy, no łączy ich na pewno Riese, tak? Ale czy łączy ich może jakieś więzi rodzinne?
Nie, nie. Każda postać jest jakby osobnym rozdziałem w mojej książce. To, co ich łączy, to to, że wszyscy z wyjątkiem Tomana Broda Czecha czuli się Polakami i mimo że byli pochodzenia żydowskiego, w domu mówiło się po polsku, znali polską literaturę. Natomiast wszyscy w pewnym momencie życia, po wybuchu II wojny światowej, nagle się okazało, że cała ich odmienność, status wynikająca ze statusu społecznego, wynikająca z posiadanego majątku czy wykształcenia, to wszystko okazało się nieważne dla nich, co było szokujące i zostało zrównane, jak napisałem w książce, pod maszynką do golenia włosów, która raniła skórę, gdy golono im głowy po przybyciu do obozu.
Andrzej, muszę cię o to zapytać. Chcę zapytać o emocje, jakie towarzyszyły ci podczas tego, kiedy gromadziłeś materiał do książki, kiedy ona powstawała. No, na pewno nie było ci obce wejście w życiorysy tych poszczególnych ludzi. Śledziłeś ich losy, zanim trafili do Riese i tak jak wcześniej wspomniałeś, później też, co działo się później. 6 osób, 6 różnych osób, 6 różnych historii. Jaki ładunek emocjonalny temu towarzyszył?
Książkę chciałem napisać w sposób bardzo przemyślany i bardzo specyficzny, bo w zasadzie nie ma chyba z wyjątkiem jednego fragmentu przy jednej z osób, która w swoim postępowaniu wydawała mi się tak krańcowa, że
A krańcowa, przepraszam, w jakim sensie?
wyobraź sobie, że zostajesz przywieziony do Auschwitz, gdzie jesteś kilka tygodni, gdzie zaczynasz widzieć, w jakim systemie się znalazłeś. Nagle zostajesz wyznaczony, już oczywiście wychudzony, pobity, no cała paleta cierpień. Zostajesz wsadzony do transportu, wywieziony w kompletnie nieznanym kierunku, bo często zdarzało się, że więźniowie po prostu nie wiedzieli, gdzie są. Jeden z więźniów opisywał, że znajduje się gdzieś koło Kłodzka, a był w Riese. I wyobraź sobie, że przyjeżdżasz do Głuszycy. Nie wiesz, czy przyjechałeś, żeby umrzeć, czy przyjechałeś do pracy. I zaczynasz we wspomnieniach zachwycać się pięknem Gór Sowich. Jest to coś niezrozumiałego. Jest w tej postaci, mówię o Mońku Kaufmanie, to jest pierwsza postać w mojej książce, jest w tej postaci, są tak skrajne postawy, mając, on był szewcem i przez to był w pewnym sensie uprzywilejowany i mając możliwość zapewnienia sobie, nazwijmy to w cudzysłowie oczywiście, dostatniego życia, ale pracy w ciepłym warsztacie szewskim, a nie na zewnątrz ciąganie kilkusetmetrowych, ciężkich, grubych kabli pod górę na przykład. Mając takie warunki, nie do końca utożsamiał się z pozostałymi więźniami, co nie można absolutnie przekładać na to, że sprzyjał systemowi, więc ta postać była taka, może niedwuznaczna, ale bardzo skomplikowana, tym bardziej, że nie dotarłem bezpośrednio do osób, które bezpośrednio znały Mońka Kaufmana, natomiast dotarłem do badacza bełchatowskich Żydów, bo Moniek był z Bełchatowa, pana Andrzeja Selerowicza, mieszka w Wiedniu w tej chwili i on sam mi powiedział, że nawet środowisko Żydów, on po wojnie przez krótki okres czasu mieszkał w Łodzi, nawet środowisko łódzkich Żydów i tych, którzy ocaleli ze społeczności bełchatowskiej, nie rozumiało Kaufmana, nie rozumiało, co nim targało, dlaczego zachowywał się tak, a nie inaczej. Więc
Może to był jego sposób na przeżycie w tej całej sytuacji.
być może przeżycia, których doznali w Górach Sowich wszyscy moi bohaterowie, powodowały różne rzeczy. Toman Brod po prostu w momencie, kiedy zobaczył, że nie ma strażników w jednej z filii, że uciekli, on nie mając siły, on się wyczołgał po prostu przez bramę obozową, bo nie chciał już dalej w tym obozie spędzać czasu. Na przeciwległym biegunie mamy Henryka Susmanka, który po opuszczeniu Gór Sowich przez Niemców nie uciekł z tego miejsca. Chyba odruch każdego człowieka, uciec jak najszybciej do domu. On został w Głuszycy, wskazał miejsca, gdzie były pochowane ofiary, które zmarły, które zginęły w filiach AL Riese. I to on doprowadził do tego, że w Kolcach powstał cmentarz tych ofiar. Te ofiary, te groby zostały ekshumowane, cmentarz i funkcjonuje do tej pory. Głuszyca w pewnym sensie odwdzięczyła mu się, bo tu poznał swoją żonę, tu urodziło się jego pierwsze dziecko, więc te postawy były, ich przeżycia generowały naprawdę różne postawy. Natomiast co do emocji, o które pisałeś, ja starałem się, tak jak mówiliśmy na początku, oddać głos przede wszystkim więźniom. Ja nie starałem się wyciągać żadnych wniosków, nie starałem się oceniać. Mówią cały czas więźniowie, to czytelnik ma być z nimi, ma się wczuć w to, co oni mówią i on sobie ma wyciągać wnioski. Żeby napisać w ten sposób taki bardzo chłodny, musiałem się bardzo pilnować i starać się, bo tego się nie udało nigdy na pewno do końca, starać się wyciszyć te swoje emocje po to, żeby książka miała jak najbardziej neutralny charakter, żeby w książce nie przebijało się to, jak ja oceniam zachowania, czy jaką decyzję bym podjął, tylko żeby oni mówili swoim głosem, dlatego na przykład nie pracowałem na tyle, na ile można było, nie ruszałem stylu wypowiedzi, stylu wspomnień, stylu opowiadania, bo to też odzwierciedla w jakiś sposób przeżycia i charakter poszczególnych osób. Także te emocje były, natomiast w sposób czasami bardzo sztuczny starałem się je tłumić, bo wiedziałem, że będą mi przeszkadzać w próbie neutralnego napisania tej książki.
Dzięki temu odbiorcy mają szansę uzyskać taki rzeczywisty obraz tego, jak ten świat był widziany oczami więźniów. Andrzej, byłeś w tych miejscach, odwiedziłeś te miejsca, zanim zacząłeś pisać, w momencie już twojej pracy?
To znaczy zbieranie materiałów do książki trwało ponad rok. Tutaj muszę wspomnieć, że książka w ogóle by się nie ukazała. Inspiracją pewnym takim Punktem zaczepienia tej książki było wydarzenie ze spotkania autorskiego mojej żony Agnieszki, która pojechała do Głuszycy z książką Dziewczyny z Gross-Rosen i po spotkaniu podszedł do niej burmistrz Głuszycy, pan Roman Głód, i zwrócił właśnie uwagę na to, że bardzo mało książek jest o więźniach A.L. Riese. No jest ten wyobracany na wszelkie możliwe sposoby wspomnienia Abrahama Kaisera za drutami śmierci. To w zasadzie chyba jedyna taka publikacja, gdzie są jakieś wspomnienia w miarę szeroko prezentowane. I zapytał Agnieszki, czy by nie napisała takiej książki właśnie nie o tajemnicach, o sztolniach, ale o więźniach. No, Agnieszka miała jakieś zobowiązania zawodowe, więc nie mogła się podjąć tego, ale w sumie po kilku spotkaniach z burmistrzem doszliśmy do wniosku, że mogę spróbować zmierzyć się z tym tematem. I
Podoba mi się twoja skromność.
rok, no tak, bo ja nie wiedziałem,
Spróbować się zmierzyć. Przecież to, co powstaje pod twoimi rękoma, czyta się zawsze z zapartym tchem. Mówię tutaj o publikacjach portalu historycznego. Zresztą no kto jak kto w twoich rękach i pod twoim piórem nie było wątpliwości, że powstanie na pewno coś, co wzbudzi ciekawość.
tak, tylko wiesz, dylematów przy pisaniu już w momencie, kiedy dysponowałem materiałami. Ja na przykład mam w tej chwili wyrzut sumienia, bo ja znalazłem, zależało mi na tym, żeby te wspomnienia nie były takie szczątkowe, bo bardzo często informacje, wspomnienia, krótkie relacje więźniów dotyczą przede wszystkim na przykład okresu, kiedy byli w Auschwitz. To Auschwitz jest takie bardzo znane, jest takim jakby hasłem, kluczem, słowem, wytrychem do całego Holokaustu, do tego, co się działo w niemieckich obozach koncentracyjnych. I na przykład na Zachodzie, jeżeli powiesz, że byłeś więźniem, nie wiem, Gross-Rosen albo już nie daj Bóg jakiejś tam filii ukrytej w górach, to nie ma takiego wymiaru jak to, że powiesz, że jesteś więźniem Auschwitz. I te wspomnienia generalnie więźniów, krótkie, stosunkowo krótkie, w wielu przypadkach, które są dostępne w archiwach, one przede wszystkim skupiają się na pobycie w Auschwitz, który był takim pierwszym, bo generalnie to do Auschwitz byli kierowani więźniowie, tam byli poddawani selekcji, część natychmiast była przeznaczona na zagładę, część na transporty do innych obozów lub filii do pracy i to zostawało w pamięci więźniów przede wszystkim. Mi zależało, żeby znaleźć takie wspomnienia, które pozwoliłyby na taki szersze pokazanie tego, co się działo w Górach Sowich. I ja znalazłem w sumie 9 takich wspomnień. Żadne z nich czasami Krótkie wzmianki z tych wspomnień były używane jako ilustracja w różnego rodzaju publikacjach na temat Riese, natomiast nigdy nie zostały one zamieszczone całościowo i powiem Ci, że na przykład dzisiaj mam ogromne wyrzuty sumienia, co jest związane też z jakimiś emocjami, no bo ze względów redakcyjnych mogłem zamieścić tylko, opisać tylko 6 osób, 3 musiałem odrzucić. I ja dzisiaj mam do siebie żal, że te 3 osoby no niejako musiałem z tej mojej książki wyrzucić, a jest to dla mnie bardzo...
Bardzo dobrze, Andrzej. Ja przepraszam, że ci przerwę. Bardzo dobrze, bo mam nadzieję, że będzie to zaczyn do Riese Krzyk rozpaczy w głuszy 2.
Może, natomiast trudno jeszcze w tej chwili powiedzieć, natomiast miało to dla mnie ogromne znaczenie, bo my dzisiaj o historii, im dalej ona jest, tym bardziej lubimy się podpierać faktami i liczbami. To, co piszę we wstępie, że dzisiaj, jeżeli my się pomylimy, nie wiem, o 10 czy o 20 tysięcy ofiar jakiegoś zdarzenia w czasie II wojny światowej, to tak naprawdę no, niewiele osób pewnie to zauważy. Dla nas to może nie mieć wielkiego, w tej całej hekatombie, w tej ogromnej ilości ofiar II wojny światowej, może to nie mieć znaczenia. Natomiast dla mnie jest właśnie istotne, było istotne to, że pokazując przynajmniej jeden życiorys, to przynajmniej tą jedną osobę, pamięć od niej ocalimy i pokażemy, jak była i jak wyglądało jej życie. I problemem, to co pytałeś o te emocje, problemem na przykład ogromnym dla mnie była brutalność, jaka była w tych wspomnieniach opracowywanych przeze mnie. No ja może nie będę opowiadał szczegółowo, ale na przykład są opisy, gdzie po ewakuacji z Gór Sowich transporty więźniów były przewożone koleją lub jakieś przemarsze już na terenie Niemiec, w zasadzie z obozu do obozu, kompletnie bez jakiegoś sensu. I na przykład jeden z moich bohaterów podaje opis, kiedy transport pociągiem stawał w szczerym polu, SS-mani wyganiali wszystkich więźniów na pole i na jakiś kawałek pola i na tym polu mieli sobie znaleźć coś do jedzenia. W bardzo krótkim czasie to pole pokrywało się fekaliami, jedzenia, jakieś tam korzonki, jakieś liście i tak dalej, bardzo szybko znikało i jeden z moich bohaterów opisuje, że dla niego wielką sprawą było poczekanie, aż jeden ze strażników, który pilnował wagonu ze zmarłymi, odejdzie od tego wagonu, żeby móc, i to było nagminne, żeby móc sobie odkroić kawałek skóry z osoby nieżyjącej i spróbować ją zjeść. I mówi, że nie dał rady, bo była bardzo gorzka i No to jest porażające, ale w tym momencie na przykład opisuje, że czekał, żeby spróbować dostać się do innego trupa więźnia i spróbować z roztrzaskanej głowy zjeść trochę mózgu. I teraz czytając takie wspomnienia, raz, że one są emocjonujące, bo od razu staje ci taki obraz przed oczami, ale z drugiej strony zastanawiasz się, czy na pewno powinieneś to napisać. Ja po napisaniu książki dałem maszynopis do przeczytania trzem osobom. Dwie z nich zapytały mnie, czy na pewno chcę epatować takim okrucieństwem. Bardzo długo się zastanawiałem, to było dla mnie bardzo emocjonujące, bo rzeczywiście ktoś może uznać, że takich rzeczy nie powinno się pisać, ale zawarłem tego typu opisy, ich takich tak bardzo drastycznych w książce jest kilkanaście. Zawarłem te opisy z jednego względu, bo po pierwsze wydawało mi się, że jeżeli ci więźniowie napisali to we swoich wspomnieniach, to chcieli tą wiedzę przekazać i ja nie mam żadnego moralnego prawa do cenzurowania tego. Druga kwestia, która zdecydowała o tym, że nie ocenzurowałem tych wspomnień, to był mój szacunek dla ich odwagi, ale nie dla odwagi tylko i wyłącznie tej, że oni przeżyli to i w takiej sytuacji potrafili wydobyć z siebie jeszcze jakąś dla mnie totalnie enigmatyczną siłę do przeżycia, tylko że potrafili z tym zmierzyć się jeszcze raz i już po wojnie zostawić nam te wspomnienia. Jeden z moich bohaterów, Henryk Susmanek, mówi, że przez kolejne po wojnie, przez około 20 lat nie miał ani jednej dobrze przespanej nocy. Zawsze śniły mu się krzyki, ujadanie psów, chodaki stukające po kostce brukowej w Głuszycy i dopiero w latach 80. zaczął w ogóle mówić o tych swoich przeżyciach rodzinie. I w latach 80. gdzieś to powoli te rany się zabliźniły, więc proszę zobaczyć, jak długo oni żyli. I dla mnie to, że przeżyli, to jest jedno, ale to, że zdecydowali się zmierzyć z tematem jeszcze raz i zostawić świadectwo tamtych czasów, to jest naprawdę odwaga i nie wiem, czy sam bym wydobył takie jej pokłady.
Myślę, że moglibyśmy jeszcze dużo na ten temat rozmawiać. Właściwie po tym, co powiedziałeś, zaczynam rozumieć tytuł Riese, krzyk rozpaczy w głuszy.
Cierpienia w głuszy.
Cierpienia w głuszy.
Dokładnie.
Andrzej,
Książka została napisana po to, tak jak powiedziałem na początku, żeby nie rozdrapywać rany, ale żeby pamiętać. I pięknie o tym powiedział jeden z moich bohaterów, Arnold Mostowicz. Ja sobie pozwoliłem fragment tej wypowiedzi jego dać jako motto tej książki, że Powiedział coś takiego, że zapamiętaj to wszystko, gdyż nadejść może taki dzień, że sam nie będziesz pewny, czy to było prawdą, czy może tylko koszmarnym snem.
Oby nie. Dzisiaj moim i Państwa gościem był pisarz, publicysta, redaktor naczelny Świdnickiego Portalu Historycznego, przede wszystkim autor najnowszej książki Riese, Krzyk rozpaczy w głuszy, pan Andrzej Dobkiewicz. Bardzo dziękuję za spotkanie i rozmowę.
Dziękuję również Państwu.
A naszego gościa przepytywał Adrian Pietra.